Pani, witam Was. Niestety musiałem film dokończyć w domu. W dalszej części filmu zobaczycie, jak było na jeziorze. Niestety musiałem przerwać, bo baterie mi padały i już, już tylko robiło kawałki filmów. Ucięło mi na szczupaku, ucięło mi na ładnych okoniu. Już potem przestałem filmować. W każdym razie będziecie mniej więcej widzieli, jak to wyglądało. A dzisiaj bez specjalnego długiego gadania, kochani, powiemy sobie parę słów o okoniach, ale powiem tylko takich ważniejszych, głównych, info, głównych informacji, z tego względu, że o okoniach to ja mógłbym gadać, kochani, pięć godzin na okrętkę i jeszcze, i jeszcze byłoby co powiedzieć. W każdym razie, o co chodzi, kochani? Jak szukać okoni? Oczywiście to już wszystko ogólnie wiadomo, bo tego internet jest pełny, ale nie wszystko i nie do końca. Przede wszystkim, już mówiłem wcześniej, kiedy drobnica jest na wierzchu, pozarastane i tak dalej, że tam są okonie. Owszem, tylko teraz warto wiedzieć, że okonie, kochani, one atakują inaczej. Drobnica jest zdecydowanie wyżej. Gdzie jest pod powierzchnią, gdzie, kiedy widzicie, o, kiedy widzicie e, małą drobnicę, małe okonie atakują praktycznie po wierzchu. Chociaż nie zawsze, nie jest to żelazną regułą, ale najpierw powiem ogólnie, jak to się najlepiej sprawdza. Zresztą zobaczycie na filmiku. Yy, wystarczy, jeżeli nam łowisko pozwoli, opuścić troszeczkę niżej. Nieraz metr, półtorej pod żerującą yy, drobnicą na wierzchu, czyli drobnica się spławia, małe okonie też nazywam drobnicą. Yy, także większe okonie są pod spodem. Z tego względu, że nawet mały okoń jest jego pożywieniem, bo okoń, jak wiadomo, jest kanibalem i bardzo chętnie <laughs> młodszego kuzynka sobie tam miam, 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 ciap, ciap, ciap na obiadzik sobie zarzuci. Także tak to mniej więcej wygląda. Także jeżeli mamy miejsca, yy, gdzie małe często żerują okonie, poniżej warto szukać tych większych. Kochani, może inaczej powiemy sobie jeszcze o żerowaniu okonia, bo okoń to jest taka paskuda, garbata, że tak powiem, po psi płetwach, jej wszędzie pełno, że on zmienia często żerowanie. Nie zawsze yy, atakuje ryby. Często po prostu zmienia menu i żeruje przy dnie. Wtedy sobie opędzluje jakiegoś raczka na obiadzik, jakąś widelnicę, tam różnego rodzaju skorupiaki, mięczaki i tak dalej. Tym się będzie żywił, a potem mu czapka się przewinie w drugą stronę i zaiwania wtedy za rybami i gania. Ale to wszystko jest do rozpoznania, bo Jak już drobnica po wierzchu jest ganiana, także wiadomo, że on prawdopodobnie będzie w toni. Zresztą to już jest ta pora roku, bo inaczej jeszcze mogę powiedzieć. Okonie potarle odwrotnie niż szczupak. To są moje obserwacje, że jego praktycznie nie widać. Drobnego okonia, wszędzie full, ale dużych nie. Ale one żrą, kochani, żrą. Tutaj koledzy, którzy jedzą rybkę, się przydali, co miały w żołądkach, raki i różnego rodzaju robactwo. Także, czyli wiadomo, co one żrą. One chętnie podejmą z dna nieruchomą przynętę, nie ganiają. Są jeszcze słabe, chore, potarle i nie ganiają. Tak dopiero później. Teraz już się za- zaczyna sezon odpowiedni, że druga połowa lata, on już jest bardziej aktywny, gania za rybami, będą się trafiały już coraz większe, coraz lepsze okonie. I tak jak mówię, jeżeli sieczka bierze po wierzchu gdzieś nie, nie głęboko, warto opuścić troszeczkę niżej okonie. Wtedy ten, tam już traficie na pewno <clears throat> o wiele lepsze okonie, troszeczkę większe, a nieraz już naprawdę bardzo przyzwoite, bo i czterdziestaki się trafiają i tak dalej. Oczywiście to nie jest zawsze wszystko żelazną regułą, bo na przykład są wody, wiem, gdzie zresztą wybieram się w tym roku na jezioro, gdzie jest mnóstwo wielkiego okonia, ale chodzi mi tylko o jedną technikę, żeby złowić go z powierzchni, bo tak jak tu na niektórych wodach pewne przynęty nie zdają egzaminu, w ogóle z powierzchni zero ataku, a żeruje intensywnie i to płytko. <clears throat> Z powierzchni nie chce zbierać, ale są wody, gdzie piękne okonie właśnie zbierają z powierzchni przynętę. Dlatego to też pokażę. Także te żerowania okonia nie wszędzie i nie zawsze jest takie same. Troszeczkę trzeba pomyśleć, pokombinować i rozszyfrować. Z tego względu, aha, i co jeszcze chciałem powiedzieć, na przykład będziecie mieli często brania nie do zacięcia, nie do zacięcia. Kochani, to jest moja obserwacja i jestem tego święcie przekonany, że okonie, i to nawet te średnie, one nie biorą w tym pewnym momencie. One nie żrą tej ryby, ale bardzo chętnie ją okaleczają. Skąd taki wniosek, kochani? Oberwane ogonki. Jeżeli okonie mi szarpią mocne uderzenia, szarpnięcia na malutkim twisterku i brań full, ale wiecznie obgryziony ogonek. <clears throat> Moje małe liblingi, na które ja łowię, o których wiecie, obgryzione ogonki. Mało tego, holowałem okonia całkiem przyzwoity na Fish Hunterze czy tam na Predatorze, już nie pamiętam, no to są dość grube ogony. Trzymał dzielnie za ogon, wyrwał ogon, poszedł. <clears throat> No ale dobra, ktoś powie, że łapią słabo, że tylko dziubią, że tam łapią tylko za ogon. Nie, kochani.
Mam takie przynęty jak Drunkbite, nie każdy ją zna. I ona ma boczne płetewki, kochani. Silne branie, zacięcie, płetewka obżarta. Zacięcie, drugi raz, druga płetewka. Założyłem następnego, znowu dwie płetwy obżarte. Walił, waliły i obgryzały <coughs> te płetewki. Także warto wiedzieć, że okoń nie zawsze bierze. Nie zawsze bierze, on po prostu często, on po prostu kaleczy tą rybę. On kaleczy, dlaczego to robi? Czy to robi dla zabawy, czy, czy to jest celowe działanie, żeby ją okaleczyć, a później była łatwiejszym łupem? No to chyba to już wie tylko najlepiej on. Niemniej jednak takie rzeczy się zdarzają. Że przekonałem się już niejednokrotnie, kochani, ja łowię ponad pięćdziesiąt lat. Mam już, jestem już po sześćdziesiątce, a jako mały dzieciak z kijem leszczynowym zaczynałem wędkarstwo. Potem sąsiad, mój starszy, no to oczywiście ten starszy pan, zauważył, jak zacięcie latam na ryby, to mówi, pokażę ci prawdziwe wędkowanie, dał mi bambusa, pojechaliśmy i tak się wciągnąłem, ale dobra, nieważne. W każdym razie przez te kilkadziesiąt lat, kochani, ja naprawdę nabrałem doświadczenia, a mam to do siebie, że obserwuję <coughs> i analizuję. Nawet jakieś informacje, kiedyś czytałem mnóstwo tych wiadomości wędkarskich, miałem roczniki z pięćdziesiątych lat. Tam było o wiele więcej niż w dzisiejszych, tam informacje o robactwie, które żyje i tak dalej, i tak dalej, ale dobra, to jest nieważne, wracamy do okoni. I takie są moje obserwacje, że on specjalnie często kaleczy, są brania praktycznie nie do zacięcia. No, chyba że jakąś dozbrojkę na ogonek, malutki hak czy coś. <coughs> O ja zaraz mnie złapał kaszel. To, to się yy, uwiesi. Ale tak to jest praktycznie nie do złowienia. Silne brania, szarpnięcia, wszystko obżerane miałem, naprawdę już pokazywałem już niejednokrotnie na starszych filmach. Predatory, fish huntery, które bardzo lubię. Poobgryzane ogony, poodgryzane ogony i to nie zrobi dziesięciocentymetrowy ogonek, kochani, bo na tym ogonie by wisiał, bym go wyciągnął. Także nawet nie te najmniejsze, one kaleszą o rybę, ale i atakuje rybę, ale nie po to, żeby ją pożreć, tylko po prostu okaleczyć. Czy robią to dla zabawy, czy to jest celowe działanie, to jest co innego. Ale w każdym razie tak okonie polują. Tak samo jak ze złowieniem większego okonia. Ko- kochani, to jest tak. Duże okonie, zgadzam się, że są samotnikami, ale nie do końca. One, już mówię o tych <clears throat> okoniach, okoniach. One jak z dna gdzieś tam sobie spokojnie tam żerują, są pojedynczo. Kochani, ale one potrafią się połączyć do innych ławic, dołączają. Widziałem wielokrotnie okonie, takie już przyzwoite, około trzydziestu centymetrów i lepiej, <clears throat> goniły za przynętą, a na wierzchu pierwsze dwa takie kabany, normalnie okonie szły mi za przynętą.
Nie atakowały, ale szły. I one były w potężnej ławicy. Wielokrotnie widziałem, jak w małą zatoczkę wchodziły potężne ławice pięknych okoni. I to szczególnie było widać już później jesienią. One wchodziły na bardzo króciutko, krótki atak, łomot w wodzie i zaraz wracały. Ale dołączają, te największe dołączają do mniejszych ławic okoni. Oczywiście proporcjonalnie, no, okoń czterdziestak nie dołączy do dziesięciocentymetrowych okonków. Do okoni, które polują tak samo jak one i nie będą już jego pożywieniem. Także uwierzcie mi, że one dołączają do wielkich ławic często i dlatego łowimy dwadzieścia, dwadzieścia osiem, trzydzieści, trzydzieści dwa, a nagle jeb siedzi czterdziestaczek. No bo one też dołączają. Musicie wiedzieć o tym, że okonie są kumate, to są tak kumate ryby, że mała głowa. Ktoś powie, a głupi okoń, bo tam za robaka wziął. Nie, kochani. One się potrafią zorganizować, naganiać razem ławice. Dlatego warto znaleźć takie miejsca, które lubią takie wypłycenia i tak dalej. Kiedyś może narysuję wam taki fajny wykres i pokażę, gdzie będą siedziały większe okonie, gdzie są mniejsze i tak dalej. I one gonią, one ganiają wtedy ławicą, wtedy są najłatwiejsze, bo są jak wściekłe, normalnie biorą, ale i atakują często wszystko. A czasami jest tak, że się na coś uprą i możesz mu marcepana przysłowiowego pod nos podłożyć i on ci nie weźmie, kochani. Także warto wiedzieć, że szarpania często nie są typowym braniem, tylko próbą okaleczenia ryby albo odgonienia możliwe, bo o to o szczupakach kiedy indziej powiem. W każdym razie obżerają, obgryzają te rybki z każdej strony. Dlaczego? Nie wiem, ale tak się dzieje i to warto wiedzieć. Tak samo warto wiedzieć, że okonie się kontaktują, się organizują na okres łowów, potem się rozchodzą i to wtedy wygląda, że jakby okoń zniknął, jego nie ma. Drobnicę się łowi, a dużego okonia w ogóle nie widać. One się rozsypują pojedynczo, gdzieś tam stoją po dziurach i tak dalej. I ich w wodzie nie ma, kochani. Ja byłem kiedyś płetwonurkiem, sam widziałem stojące okonie po jednym, po dwa. Piękne okonie, piękne okonie. Ale nie widziałem ich zbyt wiele w tej wodzie. A tego samego dnia nurkując po południu widziałem potężną ławicę wielkich okoni. Aż pomyślałem, skąd one się tu wzięły. Jak naganiały dosłownie w sposób zorganizowany, za ławicą małej płoci szły naprawdę piękne okonie. Zorganizowane były jeden niżej, dwa chyba niżej, tak, trzy z tyłu, po bokach, tak jak włok by taki zrobiły i normalnie naganiały w jedno miejsce e, te płocie. Akurat dalej za nimi nie popłynąłem, bo to było w połowie głębokości w toni, gdzieś na głębokości ośmiu metrów, no ale niemniej to są widoki, które ja widziałem sam na własne oczy, dlatego nikt mi nie musi tego opowiadać, a ja wam tylko przekazuję, że to, to jest tak kumata ryba, która potrafi się tak świetnie zorganizować. To są garbate po psi płetwy, one są tu, za chwilę tam. Dlatego często warto wyczuć ich łowiska i uwierzcie mi, że jak ich nie ma. Ja już teraz mam na jeziorach, na przykład mam dwa czy trzy miejsca wytypowane, Nie biorą, nie biorą. A widzę, drobnica się kręci, nieganiana, znaczy albo ich nie ma, albo jest jeszcze spokój. A no, odczekam moment i zaczynają brać. Tak jak już niejednemu koledze pokazałem, udowodniłem, że siedź tu, mówię, i połowisz. Siedział, połowił. I tak to się, i tak to się właśnie dzieje, kochani. Jest jeszcze jeden sposób, ale tego na sto procent nie mogę, bo to praktycznie więcej wyczytałem, ale jest wielce prawdopodobnie, że one się potrafią, potrafią wejść w ławicę innej ryby, spokojnie wejść, jakby nigdy nic nie polują i znienacka capnąć sobie rybkę i tyle. Że palą głupa, pływają między nic, ja nic nie wiem, ja nie tutejszy, ja tu tylko sprzątam, ja sobie tylko płynę, do tego popatrzę, one, one tak sobie pływają, on nic sobie stoi i nagle haps, rybkę capnie. Ale powiem tak szczerze, sam tego nie widziałem, to gdzieś wyczytałem, bo ja pół życia też czytałem i tak dalej. Także wszystko, co mnie interesowało, czytałem, porównywałem ze swoimi doświadczeniami, także mniej więcej tak to wygląda. Tutaj nie powiem, ale to, co sam widziałem, co wiem, tak potwierdzają moje obserwacje, one są naprawdę się wspaniale organizują, konie to są tak kumate ryby, że normalnie mała głowa i mają fajne sposoby. I są naprawdę cwane, pomijając okresy, kiedy one intensywnie żerują, naprawdę bardzo intensywnie żerują, to są wtedy durne, naprawdę, ale kiedy tak te żerowanie jest takie normalne w miarę i tak dalej, bez jakiegoś tam wielkiego szału, no to wtedy wiadomo, grają kolory, rodzaj przynęty i tak dalej. No, fala hydroakustyczna, jaką wydaje nasza przynęta, dzisiaj będzie działała ta, jutro tamta, no i okoń wzrokowiec kieruje się w dużej mierze wzrokiem, prześwietli dobrze przynętę, dlatego często idą za przynętą, ale coś im nie pasuje i jakoś ataku nie ma. A czasami wystarczy impuls, jakieś podszarpnięcie, czasami atraktor zadziała, że właśnie będą, będzie szedł za y, smugą zapachową, no i przywali. No tak to się mniej więcej dzieje, kochani. Ja to powiedziałem w dużym skrócie, żeby was tam za długo nie męczyć, ale y, warto wiedzieć, że okonie się organizują, są zorganizowane. Naganiają, jak znajdziecie takie miejsca, gdzie one lubią polować, to wierzcie mi, że one tam będą przychodziły. Jego nie ma, za chwilę będzie. Nie, czasami nie ma sensu ganiać z wędką, ja to mówię łowienie na turystę po całej wodzie, tylko patrzeć dwa, trzy miejsca i sobie w te miejsca pochodzić. W jedno, w drugie, w trzecie, gdzieś się pojawią i, be, i będą łowiły. Okonie mają swoje godziny, to są ruchome godziny. Nie zawsze jest tak samo, ale przez pewien okres czasu w Elblągu, pamiętam, jak łowiłem, z zegarkiem w ręku, w pół do siódmej zaczynały brać do pół do dziewiątej. Tak po ósmej już, piętnaście po ósmej, cisza i dalej już można było rzucić nic. Brały bardzo intensywnie, godzinę, półtorej i spokój. Tak samo tutaj na Koronie na przykład z samego rana czasami biorą, czasami nie, ale jak zaczną brać na przykład, to też koło ósmej, po ósmej się zaczy-, robi się spokój, wtedy już ciężko złowić jakąś rybkę i dopiero już dziesiąta, godzina jedenasta, koło południa zaczynają tłuc do na przykład do pierwszej, pół do drugiej.
Potem znowu cisza, a gdzie nieraz czwarta, piąta, pół do szóstej zaczynają i do dziewiętnastej biorą. Także to są takie okresy i one mają swoje godziny, jakoś spotykają się i tak dalej. Tylko że na każdej wodzie nie zawsze to się dzieje tak samo. Dlatego warto obserwować wodę, zapamiętać, gdzie się ładnego okonia złowiło, na jakiej głębokości był, miejscówkę zapamiętać, prześwietlić ją, zobaczyć, czy tam się drobnica gromadzi, czy tam są jakieś zarośla, jakieś yy, miejsca, gdzie drobniejsze ryby mogą się pochować. Warto też popytać kolegów wędkarzy spławikowców, albo popatrzeć, z jakiego gruntu łowią, na przykład nieduże płotki biorą, czy tak dalej. Na bata, to, to jest kopalnia, wędkarz spławikowy to jest kopalnia informacji dla wędkarza spinningowego. Także, kochani, myślę, że przy, przybliżyłem Wam ten temat. Ja wiem, że to jest troszeczkę, ktoś tam mówi, że kontrowersji, że to, że tak inaczej, ale to jest to, co ja naprawdę zaobserwowałem. Że one kaleczą inne ryby. Często są brania, szarpnięcia nie do zacięcia, bo one nie biorą, one nie chwytają całej ryby, nie wpadają na ten hak. Łapią za płetwę ogonową, czyli za nasz ogonek. Jak są jakieś boczne, za jakieś wypustki, szarpią, wyszarpują. My mamy branie, zacięcie, ale pusto, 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 ale tak to się właśnie dzieje. Tak okonie się zachowują. Także myślę, że troszeczkę Wam to przybliżyłem. Zresztą do okoni jeszcze wrócimy, bo będziemy robili film, jak złowić duże okonie, bo połowimy w tym roku. I dużych okoni się przyłożę do tego. Nie będę samolubny, że tego sobie lubię połowić, ale będę robił filmy dla Was specjalnie. Także będą i szczupaki, i okonie. No, może w końcu się dobiorę do sandaczy, ale wtedy muszę zrezygnować, bo woda sandaczowa, gdzie jeżdżę na, na ładne okonie, też to jest kanał, tam są sandacze, owszem, ale szczupaka jak na lekarstwo albo praktycznie prawie w ogóle go tam nie ma. No nie, w ogóle to nie, nie powiem, bo sam złowiłem takiego czterdziestaka przez kilka lat, jeden przypadkowy czterdziestaczek, także yy, jeżeli jest nawet tam szczupak, to jest bardzo marginalny. I wtedy tak, albo łowić szczupaki, albo sandacze. I to zawsze mam tak dwoje, dwoje, do tej pory wygrywały szczupaki. No, może teraz coś będzie o sandaczach. Dobra, kochani, nie będę wam za dużo głowy zawracał. Obejrzyjcie sobie film, tak jak powiedziałem, już końcowe, ostatnie ryby są urwane. Z tego względu, że kamera mi się włączała, nie mogłem już dalej robić filmu i skoń- dlatego skończyłem w domu. No kochani, jaki zbójnik. No, uciekaj. Ale późno zaczę- zaczęły, nie?
Mówiłem, że podejdą. Aki ładny? Nie, połowy głębokości. Patrzcie, kochani, jaki ładny. Ale jak ładnie przypozował. <laughs> No uciekaj, młody. Przyt. Ale jak ładnie przywalił. Mówiłem ci, że one tu przychodzą i koło krzaków toni. Siaje to wszystko. No kochani. Jaki zbójnik. No uciekaj. Ale późno zaczę zaczęły, nie? Siedzi. O, ładniejszy. A proszę, Tomaszek patrz jaki kurczę. Ale bysior wziął. Wiedziałem, że tu będziecie. Ale byczuś ładny. No, teraz się delikatnie odhaczymy. O. Proszę, kochani. Dobra, poszedł. Siedzi, kochani, następny. Ale puknął ładnie, ła. Chodź jak wściekły. Ależ ty piękny tłuściochu. No chodź, no to chodź, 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 chodź. O, teraz mi nie zwiejesz. Przynajmniej. Znalazłem sposoba na nie. No co tu jeszcze się... Zobaczymy. Mówię ci jak szczupol.
Siedzi. Ale kurde jak szczupak normalnie.